Dzień dobry, witam Państwa. Końcówka piątkowej sesji sprzyjała umocnieniu wspólnej waluty. Dziś rano również znajdujemy się na jeszcze wyższych poziomach. Para euro U S D znajduje się dziś na poziomie jeden trzydzieści sześć dziesięć. Wszystko za sprawą dobrej wiadomości z Eurogrupy, która ustaliła ostatecznie szczegóły planu pomocowego dla Grecji. Obecnie wystarczy już, aby Grecja poprosiła o tę pomoc i środki trafią do jej gospodarki. Zauważmy, że kwota szacowana tej pomocy to trzydzieści miliardów euro, a zatem nie wystarczy to na pewno na pokrycie całości obecnych potrzeb greckiej gospodarki. Natomiast, jak podkreślił szef Eurogrupy, środki te mają na celu jedynie ustabilizować sytuację Grecji na tyle, aby mogła pożyczyć resztę środków już na rynku finansowym. Na parach złotowych mamy dziś rano z jednej strony umocnienie złotego względem dolara. Kurs U S D P L N znalazł się na poziomie dwa osiemdziesiąt cztery dziesięć. Natomiast z drugiej strony mieliśmy wysokie otwarcie na parze euro P L N, której kurs dotarł w pewnym momencie nawet do okolic trzy osiemdziesiąt dziewięć czterdzieści, natomiast w tym momencie znajduje się na poziomie trzy osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Na dzisiejszą sesję nie zaplanowano żadnych istotnych publikacji makroekonomicznych, natomiast na pary złotowe z pewnością mogą wpływać ewentualne pojawiające się niespodziewanie komentarze ze strony polityków bądź innych ważnych osób w polskiej gospodarce. Dziękuję Państwu, życzę udanego dnia. Do widzenia.